Trenerze, 3 tygodnie minęły od naszej ostatniej rozmowy. Jednym słowem można ten czas podsumować: zmiany. Ale zanim o zmianach, chciałbym trenera zapytać, czy w trakcie wakacji, urlopu był taki dzień, a być może przynajmniej kilka godzin, gdzie trener telefonu nie musiał odbierać, no bo sporo na pewno tych tematów w ostatnich dniach się pojawiało.
Dzień dobry. No przede wszystkim chyba nie było takiego dnia, bo wiemy, że to jest taki okres, że dużo się dzieje. No mamy dużo zmian w klubie, tak? Dużo zmian, jeżeli chodzi też o sztab, jeżeli chodzi o piłkarzy i to był taki gorący okres, że trzeba było po prostu na tym telefonie troszeczkę powisieć. No i było sporo rozmów nieudanych, ale były też rozmowy udane, pozytywne i myślę, że jest jeszcze trochę czasu, żeby pewne tematy pozamykać do ligi przynajmniej. Natomiast wydaje mi się, że jakby tutaj wizja, perspektywa się nie zmienia. Idziemy w tym kierunku, który sobie obraliśmy, ale tak jak mówię, no tej pracy, pomimo że był urlop, to na pewno było sporo.
9 odejść, 4 nowych zawodników pojawiło się w Tychach: Kikolski, Błachewicz, Bieroński i Szpakowski. Jaka ma być ich rola w zespole, na jakich pozycjach ich trener widzi? Może zacznijmy od bramki, czyli od Maćka Kikolskiego.
A czy ja może bym zaczął ogólnie, tak, że na pewno jest sporo zmian, tak. Widzimy, że tutaj prawie 10 zawodników od nas odeszło i to takich kluczowych zawodników, można powiedzieć, którzy odgrywali też sporą rolę w naszym zespole i trzeba ten skład uzupełnić. W tej chwili mogę powiedzieć tak, że zakontraktowaliśmy 4 zawodników, są to młodzi zawodnicy, natomiast jesteśmy oczywiście tutaj po rozmowach i no mogę potwierdzić w sumie, że jeszcze 6 zawodników do nas dojdzie, czyli też około 10 zawodników będzie nowych w naszym zespole. Jeżeli chodzi już o poszczególne nazwiska, no to zacznijmy, tak jak mówimy, od Kikolskiego. To jest bramkarz, który ma bardzo dobry sezon rozegrany w drugiej lidze w Pogoni Siedlce. Jest to zawodnik Legii Warszawa. Z Legią rozmawialiśmy wiele razy na jego temat, czy jest taka możliwość po prostu, żeby do nas trafił i ten projekt okazał się, wydaje mi się, taki i dla jednych, i dla drugich bardzo dobry, także cieszę się, że tutaj ten transfer został sfinalizowany. No i pamiętamy też w ostatnim sezonie, jacy bramkarze u nas byli i też prawdopodobnie w tym sezonie, no oczywiście rywalizacja rywalizacją, ale też będziemy skłaniali się do tego, że prawdopodobnie będziemy grali młodzieżowcem w bramce, ale też oczywiście innym zawodnikom nie zamykamy tutaj tematu rywalizacji.
Marcel Błachewicz, lewy obrońca, usposobiony bardzo ofensywnie?
Tak, też ja znam tego zawodnika, obserwowaliśmy tego zawodnika, on grał i w Wiśle Płock, i w Termalice, i w barażach ostatnio grał, no to jest bardzo taki zawodnik dosyć mocno przebojowy, dobrze przygotowany i wydaje nam się, że tutaj no, jest w stanie zastąpić naszego ostatniego lewego obrońcę, który niestety nas opuścił, ale to o tym wiedzieliśmy i mam nadzieję, że czy te gry kontrolne, czy mecze właśnie sparingowe pokażą, że to jest zawodnik, że warto było go po prostu ściągać. I no to też nie jest zawodnik anonimowy, tak? Bo tak jak mówimy, i ma mecze w Ekstraklasie, mecze na poziomie pierwszej ligi, także nazwisko wydaje mi się takie dosyć mocne.
Mocne nazwisko Szpakowski, czy on ma zastąpić Czyżyckiego i gdzie też trener widzi miejsce dla Bierońskiego?
No tak, no i Szpakowski, Bieroński to są zawodnicy do środka pola, natomiast będziemy mieli parę gier kontrolnych. Ja z tymi zawodnikami oczywiście nie pracowałem, natomiast znam tych zawodników, obserwowałem ich w innych zespołach, na pewno to są utalentowani zawodnicy, oni muszą nam tutaj podnieść rywalizację i wydaje mi się, że każdy z nich jest w stanie wywalczyć sobie ten podstawowy skład, a na pewno naciskać na tych zawodników, którzy już tutaj są i po prostu, żeby ta rywalizacja była i poziom zespołu, żeby był jak najwyższy.
Mówiliśmy o zmianach w samym zespole, a jakie zmiany w sztabie szkoleniowym?
Sporo tych zmian i też zmiany w sztabie szkoleniowym. Na pewno mogę powiedzieć, że Przemek Pitry będzie prowadził samodzielnie zespół 19. Czy tutaj klub gdzieś tam nie chce rezygnować, jakby, jeżeli chodzi o niego jako trenera, natomiast też powierza mu zadanie pracy z młodzieżą. Natomiast na pewno w sztabie szkoleniowym będzie jeszcze jeden trener. Jeszcze nie wiemy, czy to będzie Łukasz, czy to będzie któryś z nowych trenerów, natomiast myślę, że ten sztab będzie powiększony jeszcze o jedną osobę i tak to będzie wyglądało na ten kolejny sezon.
A kto dziś dołączył do sztabu szkoleniowego?
No dzisiaj dołączył Bernard Kapuściński, to jest trener, którego ja dobrze znam, który też pracował wiele lat w Legii Warszawa, ma bardzo duże doświadczenie, jeżeli chodzi o pracę z młodzieżą, też z seniorami. Pracował w Rakowie Częstochowa, gdzie też odpowiadał za transfery tych takich najlepszych zawodników. Jest to trener też, tak jak mówię, z dobrym doświadczeniem i z bardzo dużą wiedzą, jeżeli chodzi o rynek taki scoutingowy i myślę, że tutaj w klubie przyda się taka osoba, która też będzie pomagała właśnie w doborze, w transferach tych zawodników, no i oczywiście w procesie treningowym.
Wspomniał trener o jeszcze 6 nowych zawodnikach. Jakie te pozycje są najbardziej deficytowe i o jakich pozycjach tutaj głównie mówimy?
No, myślę, że wszyscy wiedzą, tak, że tutaj przede wszystkim chodzi o napastnika, tak. Oczywiście Rumin z nami zostaje i wierzymy w tego zawodnika. Mamy Dzięgielewskiego, mamy paru młodych, uzdolnionych chłopaków, ale chcielibyśmy na pewno, żeby Dołączył do nas napastnik i to wydaje mi się, że napastnik doświadczony, który gwarantowałby nam tutaj strzelenie gdzieś minimum 10 bramek w sezonie. Wiemy, że Czyżycki od nas odszedł, to był też kluczowy zawodnik, jeżeli chodzi o ofensywę i musimy na pewno tutaj się wzmocnić, jeżeli chodzi o ofensywę, bo ktoś musi te bramki strzelać i myślę, że jeszcze mamy troszeczkę czasu, żeby właśnie takiego wartościowego zawodnika ściągnąć, a tak jak mówię, będą na pewno jeszcze niebawem 2-3 transfery, ale tak ogólnie to można powiedzieć, że do ligi staramy się, żeby tych transferów było jeszcze 6.
Za niecały miesiąc start ligi. Co w te 4 tygodnie jesteście w stanie zrobić? Czy główny akcent będzie położony na motorykę, czy wręcz przeciwnie na taktykę? No bo biorąc pod uwagę te zmiany, będziecie potrzebowali trochę czasu, żeby się zgrać.
No tak, ja bym powiedział tak, że przede wszystkim zawodnicy tak dostali troszeczkę tego wolnego sporo, natomiast też dostali rozpiski treningowe, że oni już są praktycznie, można powiedzieć, przez nas monitorowani, są po 6 treningach w tym tygodniu, także wchodzimy już na mocne obroty. Będziemy te pierwsze 2 tygodnie mieli dosyć mocne. W pierwszym tygodniu wszystkie treningi dwufazowe, plus 2 mecze kontrolne właśnie ze Skrą i z Karwiną. Potem wyjeżdżamy na takie krótkie zgrupowanie, gdzie zagramy z Radomiakiem. Po powrocie z tego zgrupowania gramy ze Śląskiem Wrocław, czyli te 2 tygodnie będą takie, można powiedzieć, dosyć obfite i mocne, bo 4 mecze, dobrzy sparring partnerzy i dużo tych treningów. Natomiast potem już troszeczkę z tych obciążeń schodzimy. Mamy na zakończenie też mecz z Piastem Gliwice, bardzo dobry przeciwnik, sami wiemy, z Ekstraklasy i też z Polonią Bytom i pewnie taki skład bardziej podstawowy zagra z Piastem, ten taki rywalizujący z tym podstawowym zagra z tym drugim przeciwnikiem. No i zostaje nam tydzień do przygotowania do meczu z Polonią Warszawa. No i też można powiedzieć, że może nie to, że zaskoczenie, ale trochę dziwnie tu się nam zaczyna ta liga, bo zaczynamy od 3 meczów wyjazdowych. Ja sobie nie przypominam takiej sytuacji w jakimkolwiek zespole, żeby tak było. Jeszcze nawet tak jak rozmawiamy, że na pierwszych 5 meczy 4 gramy na wyjeździe. No to jest dosyć zaskakująca sytuacja, a jeden mecz, który gramy z Wisłą Kraków u siebie, także też to jest taki dosyć mocny przeciwnik. No, wydaje się, że to miało być łatwiej, a tutaj będzie, że początek przygotowań, może start w lidze może też być bardzo trudny, ze względu przede wszystkim na te mecze wyjazdowe, ale z drugiej strony trzeba wierzyć w zespół, trzeba wierzyć w to, że zbudujemy tutaj dobry zespół, który sobie będzie radził z każdym przeciwnikiem.
Elmax, oficjalny sponsor GKS Tychy.